Rozdział pierwszy. Powrót do kartografa. Miasto zapisane kredą. Zakręt rzeźników został za plecami, choć zapach surowego mięsa i świeżo zdartej skóry nie odpuszczał tak łatwo. Wikos poprawił pas na biodrze, minął rynsztok, przy którym dwóch chłystków myło drewniane skrzynki i przeszedł w cień sąsiedniej uliczki. Słońce dopiero zaczynało wspinać się na właściwą wysokość. Niebo zbladło, ale jeszcze nie paliło. Dzień miał się dobrze. Mówiłem, że smród wsiądzie ci na ramię, mruknął artefakt. Tego bekona z rzeźni jeszcze poczujesz przy kolacji. Wtedy wezmę dwa razy tyle cebuli, odparł Wikos. Jak ci ten zapach nie skręci żołądka, to znaczy, że już jesteś jednym z nich. Wikos skręcił w boczną uliczkę, gdzie krawcy rozwieszali płótna między oknami, jakby całe niebo było kawałkiem bielizny do przewietrzenia. Między ich nogami przebiegł pies. Łysy, z ogonem jak bat. Szczeknął tylko raz i zniknął. Nieźle nam poszło, odezwał się po chwili Wikos. Dwa dziś, dwa wczoraj, ale zrobione. Jeszcze kilka takich i kupisz nie tylko włócznie, ale i pasek do niej. Zapięcie z miedzi i parę nowych butów i porządną sakiewkę, bo ta twoja trzyma się kupy tylko siłą wspomnień. Uśmiechnął się, ale nie odpowiedział. Minął sklepik z mydłami, z którego zapach był tak silny, że aż bolało w zębach. Potem stał kram z rybami wędzonymi. Handlarz gonił muchy kawałkiem tektury, zupełnie bez przekonania. Jeden starzec kupował cebulę i paprykę, długo kłócąc się o cenę. Mimo wszystko, odezwał się znów Wikos, podoba mi się to miasto, bo jeszcze go nie znasz, daj mu czas. Właśnie dlatego się podoba, że nie znam. Zbliżyli się do rogu dzielnicy. Ulica lekko opadała, bruk robił się gładszy, jakby codziennie go ktoś przecierał. Gdzieniegdzie widać było donice z ziołami, mięta, tymianek, coś purpurowego, czego nazwę znał tylko aptekarz. O, krasnale z rzeźni idą za nami, rzucił artefakt. Wikos obejrzał się tylko na moment. Rzeczywiście. Para krasnoludów z fartuchami z krowiej skóry rozmawiała półgłosem w języku tak twardym, że brzmiał jak łamanie kości o schody. Ty coś z tego rozumiesz? Brzmi, jakby kłócili się o kogoś, kto źle wytrybował świńskie łopatki.
I co? I że jeden drugiemu powinien je wsadzić tam, gdzie nie dochodzi światło. Przyjemny język. Number, może nie melodyjny, ale uczciwy. Za kolejnym zakrętem pojawił się znajomy szyld. Zwój i słońce nad wejściem, dom z narożną wieżyczką. Zdobienia wokół okien, proste, ale przemyślane. Drzwi ciemne, drewniane, z lekko wypolerowaną klamką. Nad progiem lampa oliwna, wygaszona, ale gotowa. To tutaj, powiedział Wikos. Kartograf z zasadami. Po szyldzie poznasz człowieka. Po tym, że go nie wymienił od lat. Po tym, że go nie wymienił od lat. Poprawił torbę z notatkami i sięgnął po klamkę.